Witam wszystkich serdecznie. Słuchajcie, w filmikach również będę przedstawiała Wam, jakie zioła zbieram, na co są te zioła. Także w tym odcinku jest nawłoć pospolita, takie piękne, żółte kwiaty. Nawłoć działa moczopędnie, czyli jak mamy problemy z pęcherzem, jak najbardziej możemy pić herbatki z nawłoci. Nawłoć również działa antybakteryjnie, także jak mamy przeziębienie, duża zawartość witaminy C, możemy ją mieszać razem z kwiatami bzu czarnego i wtedy pomaga nam, abyśmy doszli do siebie. Także działa przeciwzapalnie, moczopędnie, rozkurczowo i antybakteryjnie. Pamiętajcie, moi drodzy, leczmy się ziołami, nie tabletkami, bo to jest coś, co jest najlepsze dla naszego organizmu. Natura, zdrowie. Także pozdrawiam wszystkich.